Cześć, witajcie na kanale AstroHobby. Dzisiaj przygotowałem dla Was dwie ciekawe informacje, które wydarzyły się w ostatnim czasie. Zapraszam do oglądania. Pierwsza wiadomość dotyczy załogowej wersji statku Crew Dragon, która 24 kwietnia zadokowała do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Misja rozpoczęła się 23 kwietnia, kiedy to statek Crew Dragon z czteroosobową załogą wystartował z Centrum Kosmicznego NASA na przylądku Canaveral na Florydzie. Start przebiegł bez żadnych zakłóceń i zakończył się pełnym sukcesem. Po 9 minutach od wystrzelenia rakiety Falcon 9 kapsuła załogowa z astronautami oraz pluszowym pingwinem znalazła się w kosmosie. Po około dobie spędzonej w podróży astronauci dotarli na miejsce i w sobotę 24 kwietnia kapsuła pomyślnie przybiła do modułu Harmony, będącego częścią Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Dokowanie odbyło się w pełni autonomicznie. Czwórka astronautów spędzi na stacji kosmicznej 6 miesięcy. Zastąpią oni czterech astronautów, którzy w środę powrócą na Ziemię. Astronauci misji Crew-2 pomogą w kontynuowaniu prac naukowych na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Najbliższe miesiące będą intensywne nie tylko pod względem prowadzonych badań, ale także prac rozbudowy stacji. Do kompleksu zostaną przywiezione nowe panele słoneczne do zwiększenia generowanej energii elektrycznej. Do stacji ma przylecieć też w lipcu nowy rosyjski moduł MLM Nauka. Naukowcy zauważyli jeden z największych rozbłysków gwiezdnych, jakie kiedykolwiek zarejestrowano w naszej galaktyce. Dżety plazmy wystrzeliły na zewnątrz z najbliższego sąsiada Słońca, czerwonego karła, czyli gwiazdy Proxima Centauri. Rozbłysk, który był około 100 razy potężniejszy niż jakikolwiek doświadczony w naszym Układzie Słonecznym, może właściwie zmienić sposób, w jaki naukowcy myślą o promieniowaniu słonecznym i obcym życiu. Proxima Centauri to czerwony karzeł, najmniejszy, najciemniejszy i najbardziej powszechny typ gwiazd ciągu głównego w galaktyce. Znajduje się około 4,25 roku świetlnego od Ziemi. Jej masa wynosi zaledwie 1/8 masy Słońca i krążą wokół niej dwie egzoplanety. Jedna z tych planet, Proxima Centauri b, jest uważana za planetę podobną do Ziemi i leży w strefie życia gwiazdy, to znaczy odległości od gwiazdy, która mogłaby wspierać rozwój życia. W nowym badaniu naukowcy wykorzystali 9 naziemnych i orbitalnych teleskopów, w tym kosmiczny teleskop Hubble'a, Atacama Large Millimeter Submillimeter Array oraz należący do NASA teleskop TESS do ścisłego monitorowania Proximy Centauri przez łącznie 40 godzin w ciągu kilku miesięcy w 2019 roku.
1 maja 2019 roku zespół uchwycił mega rozbłysk, który świecił przez zaledwie 7 sekund i był widoczny głównie w widmie ultrafioletowym. Gwiazda widziana w ultrafioletowych długościach fal zmieniła swoją jasność 14-tysięcznokrotnie w ciągu zaledwie kilku sekund. Moc tego rozbłysku i rodzaj emitowanego przez niego promieniowania może zmienić to, co wiemy o czerwonych karłach i szansach na rozwój życia na planetach, które krążą wokół nich. Rozbłyski gwiazdowe są wynikiem działania silnych pól magnetycznych gwiazd. Pola te, tworzone przez duże ilości naładowanego elektrycznie gazu, mogą się skręcać i nagle wracać na swoje miejsce, uwalniając ogromną ilość energii w postaci promieniowania. Przypomina to wystrzeliwanie w kogoś palcami elastycznej gumki. Rozbłysk na Proxima Centauri był niezwykle silny w porównaniu do tych emitowanych przez Słońce. W przeciwieństwie do rozbłysków słonecznych, ten również emitował różne rodzaje promieniowania. W szczególności gwiazda wyprodukowała ogromny przypływ światła ultrafioletowego i fal radiowych, znanych jako promieniowanie milimetrowe. Ciekawostką jest, że do tej pory nie wiedzieliśmy, że gwiazdy mogą rozbłyskać w zakresie milimetrowym. Odkrycie to było możliwe tylko dlatego, że zespół monitorował gwiazdę za pomocą tak szerokiej gamy teleskopów, z których każdy skupiał się na innej części widma elektromagnetycznego. Nowe ustalenia sugerują, że rozbłyski gwiazdowe emitowane przez czerwone karły są znacznie bardziej gwałtowne niż wcześniej oczekiwaliśmy i mogą zmniejszyć prawdopodobieństwo rozwoju obcego życia wokół nich. Rodzaj i ilość promieniowania emitowanego przez Proximę Centauri może sprawić, że życie na planetach ją orbitujących, które prawdopodobnie nie mają prawdziwej atmosfery z powodu potężnych rozbłysków, będzie mieć bardzo trudne warunki do przetrwania. Istota ludzka nie miałaby tam łatwego życia, lecz niewykluczone, że być może innym formom życia udałoby się tam przetrwać. Inne czerwone karły prawdopodobnie wydzielają równie potężne rozbłyski, zmniejszając tym samym szanse, że planety wokół czerwonych karłów mogłyby wspierać życie. Przynajmniej takie, jakie znamy. Naukowcy mają teraz nadzieję wykorzystać szeroką gamę teleskopów, aby skupić się na innych rozbłyskach gwiezdnych w całej naszej galaktyce. Prawdopodobnie pojawi się jeszcze więcej dziwnych typów rozbłysków, o których wcześniej nawet nie myśleliśmy. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu do końca. Dzisiaj troszkę krótszy odcinek niż zwykle, ale takie też są potrzebne. Mam nadzieję, że miło spędziłeś ze mną czas i że będziesz już jutro w Astroporanku. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale.